Też strzela do mnie. Zastrzelił mnie. No siema, jestem s00pcan. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Net four Game'a. Dzisiaj chcę wam przedstawić e, postać Edgara Savi. Jest to moja postać, jest to Gangus. E, już <laughs> wiele osób mnie na tym serwerze rozpoznało, bo e, pisałem na kropce, mam podpięte pod profil. Kto nie widział odcinku z C K Samira, to e, możecie sobie <laughs> zobaczyć w poprzednim odcinku e, z Net four Game'a. I to jest takie <laughs> informacja, że po prostu e, nowa postać. Samir, Jezu, jaki Samir? Edgar Savi. <laughs> Edgar sobie to kozacko mi się dobrało, skin taki. E, wam statystyki ten pokazuję. E, mam cztery i pół kafla prawie, jak już widzicie, to na pewno mam takie tam e, handle e, <laughs> narkotykowe. Dużo rzeczy się sprzedaje. E, I, i tak jest. Pracuję, głównie teraz gram na e, Idlewood. Pracuję w Los Santos Mobile tutaj. Exclusive Gym, Souls Pub Moreno i Los Santos Workshop. E, załatwiłeś anadrall. Właśnie jest lipa. <laughs> Właśnie klienci czekają na anadrall, a tu ale nie mam od kogo ogarnąć, no bo hm, dealerzy nie odbierają. Dealerzy tutaj nie odbierają, wie, wiesz o co cho. <laughs> Wiesz o co cho. Dealerzy nie odbiera, nie odbierają normalnie. Jak coś będę miał, to na pewno dam znać. W ogóle jaki tu zlot ludzi, co tu się dzieje? Ty będą strzelać do mnie? <laughs> Ogólnie dobrze mnie przywitali na serwerze. Więc <laughs> jest, no, C. Jest C. Co on kurwa tym rowerem skacze? Ten jakiś odpalony chyba na tym rower, rowerku. Dobra, jest dobrze. E, ogólnie gram na Idlewood, takie informacje. Tu się dzieje trochę. E, dużo już znajomości nawet mam. Anadrall już w sumie ogarniam torbami i schodzi, dlatego mam w sumie cztery i pół tysiąca. E, jak na dwa dni gry, e, gdzie mam jakieś trzynaście godzin, no to no nie jest tak źle całkiem. Myślę, że jest nawet w porządku. E, I pracuję ogólnie tutaj w tych rejonach. Mm, narkotyki sprzedaję na sprzedaję na numer. Dużo osób pisało o pozdrowienie, więc yy, <laughs> nie pamiętam waszych ników z tego, z gierki. Yy, nie wiem, musicie napisać w komentarzu, to jakieś pozdro. W sumie to chyba szła babka, która miała mi ogarnąć wczoraj anadrall, więc po odcinku się do niej zadzwoni.
Więc dobra. Dzisiaj było tyle bujek. Rano, <laughs> kurwa, wstaję sobie, czyli wczoraj jak to oglądacie, i idę sobie tutaj jakiś lamus latyno się do mnie przypruł. No to mówię, ustaweczka, dawaj tutaj, na trzy buty spadł, tutaj leżał. Później następny jakiś <clears throat> odważny murzyn leżał dwa metry obok, czyli leżał gdzieś tutaj. Dostał też dwa buty i spadł. Ogólnie spoko. Też dostałem jedną pizdę. Um, ogólnie jest taka laska. Ona, ona wie, o kogo chodzi, bo czeka na odcinek. Pozdrawiam. <laughs> Tylko mi problemy robi. Więc pozdrawiam. Dobra. Pozdrawiam. Kurwa, nie mogę sobie niku jej przypomnieć tej babki. Mówiła, że będzie mnie snajpić właśnie na odcinek, ale chyba sobie poszła. W sumie to, to sobie wyszedłem z tych budynków. Żeby, mnie, żeby nikt do mnie tak jakoś nie podbijał i tak już jeden podbił po anadrall. Napiszcie, co chcecie w następnych odcinkach. Prawko mam. Mm, teraz jakąś furkę, furkę albo motocykl chyba sobie kupię. Myślałem właśnie, żeby sobie kupić jakiś motor, czyli jakąś P C J albo coś takiego. Coś takiego sobie mm, kupimy. Ten w ogóle za jedenaście odda tego Huntleya, pewnie kradziony. W ogóle jeden już sprzedawał kradzioną P C J za tysiaka. <laughs> Przechuj. W sumie to stoi tam na środku ulicy, <laughs> pozdrawiam. Pozdrawiam. Kradzioną P C J chciał mi opierdolić. Kręci się tu dużo osób. Tu praktycznie ogół za łatwo. Strzelają się, <laughs> mordują. Szkoda gadać. Pole-, polecam w ogóle sobie pograć jako gangster. Mówiłem, że będę gangsterem. Wcześniej taki, no, w centrum grałem i bardziej bekę kręciłem niż jakoś to, jakoś na poważnie grałem. A teraz się po prostu zabrałem za jakieś grubsze akcje, tak to powiem. Więc <clears throat> dragi idą jak chuj. Zaraz się obdzwoni i będą pewnie kolejne. Z jakichś akcji będę teraz nagrywał ciągle i będę wam coś pokazywał. Co mi się tam uda nagrać, to wam pokażę. I po prostu jakąś, jakiś odcinek skleję z jakichś fajnych akcji. Nie wiem, może jak dragi sprzedaję w dużych albo kupuję od, w jakich ilościach od kogo. Więc... Yy... Aha, strefę przejmują. I całe centrum. No w sumie patrzcie akurat. Całą strefę przejmują, myślę, że się też lecą za chwilę. Więc okej. To w sumie... Nie, myślałem, dobra. Dobra, taki informacyjny, nie wiem co się będę rozgadywał. Jeżeli wam się taki odcinek podobał, strzel suba, lajka i komentarz. A my widzimy się w następnych odcinkach z Net four Game'a. Zostawcie tak z pięćdziesiąt lajków i będzie następny. Trzymajcie się wszyscy. Do następnego. Yo!